Zastanów się. Ty okłamałeś 40 milionów Polaków prawie. Ludzi, którzy przychodzili na stadion i wydają ostatnie pieniądze, żeby kupić bilet na mecz reprezentacji Polski. Ty nas oszukałeś, rozumiesz? Ja już nie chcę słyszeć twojej odpowiedzi. Już nie chcę ci nawet mówić thank you for your answer. Chłopie, niech cię Czarek Kulesza do końca ile ma sił i środków ciśnie w tych sądach, w UEFA, FIFA, gdziekolwiek, niech wydębi od ciebie jak najwięcej kasy. Jakbyś miał trochę charakteru, to przynajmniej połowę tych pieniędzy, bo nic nie zrobiłeś dla polskiej piłki, byś oddał, żeby w Polsce wybudować boiska. Jeśli chcesz tam iść do tej Brazylii, pracować i zarabiać, oddaj. Oddaj. Jak masz trochę charakteru, jak masz trochę jaj, to oddaj. Ale ty nie oddasz. Wiesz dlaczego? Bo wy jesteście wszyscy Portugalczycy kupcy. Wy jesteście kupcami. Wy kupczycie piłką w Europie. Wy opanowaliście, wy założyliście siatkę. Tak jak kiedyś Holendrzy, to teraz wy. Wy pracujecie na najwyższym poziomie, troszkę niższym, jeszcze niższym i całkiem tym niskim. Jesteście kupcami piłkarskiej Europy. I liczy się tylko cash, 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 siano, siano, siano. Nie Polska, nie biało-czerwona na maszcie. Nie 40 milionów ludzi, nie Jan Paweł II. Kasa. Także chłopie, pakuj się, wyjazd do Brazylii.
Regarding, thanks for your question.